Witam, jak widzimy, podejmę kolejną próbę aktualizacji systemu MX. Patrząc na to, jakie pakiety tutaj mamy. Te nie są już więcej wymagane, a no jest trochę tych pakietów, a te będą zaktualizowane tylko 3, więc dzisiaj po święcie Trzech Króli tylko 3 pakiety. 23.09 MX Comfort Themes do 23.12, więc tu jakiś będziemy mieli fajny motyw wyglądu. Później mamy MX Package Installer Package List, czyli nasz najbardziej popularny aktualizowany pakiet 23.12 do 24.01, czyli już dosyć wyraźna zmiana i to chyba właśnie tyczy się dat jego wydawania, oraz MX Welcome z 23.11 do 24.12. Także potwierdzamy i niech się nam to pięknie aktualizuje. Aktualizacja powinna potrwać chwilę, ale z uwagi na małą ilość pakietu aktualizowanych powinno dosyć szybko rozwiązać problem. Jak widzimy, aktualizacja jest już potwierdzona. Możemy się cieszyć z naszego systemu zaktualizowanego. Pozdrawiam.